Dzisiaj piękna pogoda. Co prawda słońca nie ma, ale nie pada, zero wiatru. Słuchajcie, wszedłem w taką leśną zagrodę, bo widziałem, że siata jest wygięta. Słupek był stary, spróchniały. Pod ciężarem byków się <clears throat> złamał. Widziałem jakieś tam tropy, jakieś odchody, jakieś wytarcia w tym, w tej zagrodzie. Dosłownie uszedłem dziesięć piętnaście metrów. I słuchajcie, taki numer. Piękna barwa. Nie wiem, czy, czy to nie będzie do pary dziesiątaka, którego mam w domu. Zobaczę. Ale chyba dwunastaczek, bardzo podobny formą, wielkością. Ale przepiękny, przepiękna barwa. Perełka, barwa po całości. No i ta tyczka tutaj już troszeczkę sobie leży. No ale fajny. Tak, bardzo, bardzo podobna ta korona też taka była, taki dziesiątek i, i się lekko taki zarys robił na dwunastaka. Tutaj widzę, że bardziej to poszło, więc, więc bardzo możliwe, że, że to będzie, że to będzie do pary. Także co, fajnie bardzo, przyjemnie, chodzę dalej.